But I wasn't interested in the games.
Nie interesowały mnie zawody sportowe, lecz to, co się za nimi kryło.
I was looking for something behind the facade. Olympic Stadium in Beijing, 2008.
Stadion Olimpijski w Pekinie 2008.
On Super 8,
Na taśmie Super 8.
3.
Punk po pekińsku. Realizacja.
Oh, hi. Can we talk to you for a moment?
Możemy porozmawiać?
No English? Where are the punks in Beijing?
Gdzie w Pekinie szukać punków?
Punk.
Sorry, I do you want to
Punk rock?
Chce pan... Kurde, o co mu chodzi?
You listen to punk music?
Słuchacie punku?
Punk. What bands? What band?
Jakich kapel?
Sum 41? Do you listen to any Chinese bands?
Słuchacie chińskiego punku?
Chinese punk? Chinese punk rock band?
Chińskie zespoły punkrockowe.
No. No English?
Chinese punk？
Chiński punk?
说中国啊，中国，我觉得中国是一个非常伟大的国家。
Moim zdaniem
比如说，有很多牛逼的 琴行，现在你在的位置就是 中国 北京鼓楼的一个非常牛逼的琴行。
Chiny to wspaniały, wielki kraj, a Pekin jest bardzo fajnym miastem.
I wasn't getting too far with the punk fashion set, so I wandered around and soon enough, I stumbled onto a little club called D22,
Pytaniami o upodobania muzyczne daleko nie zaszedłem. Krążąc po mieście, wkrótce trafiłem do małego klubu D22. To tu pulsuje serce pekińskiego podziemnego punk rocka.
the beating heart of the underground punk rock music scene in Beijing.
No white body, I can't the lady trace. No body, I can't the lady face.
I stood you right to the mountain west. I right to the to I take you got the line way to take to the mighty west. I stood you right to the shine. I stood you right to the shine. Where rock on, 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 where rock on. You can't love me. You can't my world. You can't love me.
I had a drink at the bar where I met Michael Pettis, the owner of the place, and also a professor of finance at Peking University.
Zamówiłem drinka. Przy barze spotkałem Michaela Pettisa, właściciela lokalu, a zarazem profesora Uniwersytetu Pekińskiego.
About 3.5 years ago, I started a club called D22.
Klub otworzyłem 3,5 roku temu.
At the time, Beijing had an interesting music scene, but nothing very special.
Scena muzyczna Pekinu była wtedy interesująca, choć mało oryginalna.
There were a lot of good musicians, but the audiences were very restricted.
Nie brakowało dobrych muzyków, ale publiczność miała bardzo wąskie upodobania.
They basically wanted you to sound like Joy Division or Nirvana or Sonic Youth or something like that.
Była zasłuchana w Joy Division, Nirvanę i Sonic Youth.
We wanted to find young musicians, and rather than say, as long as you can do it really we'll gig here, it was something very different.
My poszukiwaliśmy młodych zespołów, mówiliśmy im, nie chcemy tu naśladowców, grajcie co chcecie, byle oryginalnie.
We don't want you to sound like anything before, do what you want to do. And very early on, about 3 months on, some weird American kid showed up who'd been booking shows all around Asia.
Jakieś 3 miesiące po otwarciu klubu pojawił się u nas Nevin, Amerykanin, który koncertował w całej Azji.
A guy called Nevin, and I'd seen him in the scene a few times, and I really liked what he was doing.
Robił fajne rzeczy. Zaproponowałem mu współpracę.
And I said, do you think you can help us out?
Shortly after the club was started, I got involved playing in a band here.
Wkrótce po otwarciu klubu wystąpiłem tutaj z zespołem.
And about 4 months later, I ended up being the booking manager.
4 miesiące później zostałem klubowym impresario.
When we started the bar, we were thinking about what is the Beijing sound.
Na początku zadaliśmy sobie pytanie, czy istnieje brzmienie pekińskie.
And we saw some newer bands with a more distinct creative sound.
Postawiliśmy na młodsze, oryginalne kapele. Zaczęliśmy promować je w klubie.
And the club was started to support those bands.
He programmed an amazing series of concerts, and within a year made it pretty clear that what we had hoped to do in 4 to 5 years, that is develop a real scene, had already happened and inside of a year.
Nevin zorganizował cykl wspaniałych koncertów. Na stworzenie sceny muzycznej daliśmy sobie 5 lat, a ona powstała w rok.
China, as everybody knows, is going through this huge social transformation.
W Chinach zachodzą potężne zmiany społeczne.
There's an enormous generation gap between parents and older people who have grown through the Cultural Revolution and the people who had grown up since then.
Istnieje ogromna przepaść między pokoleniem pamiętającym rewolucję kulturalną, a młodzieżą. Bardzo przypomina to sytuację w Stanach z lat 60.
Very similar to the generation gap in the US in the late 50s and early 60s. And when you combine that with the massive social transformation that's taking place, China is just ripe for an explosion of new culture.
Wskutek gwałtownych przemian społecznych Chiny dojrzały do wybuchu nowej kultury.
We're pretty certain something big and something important is happening here.
Dzieją się tu rzeczy naprawdę ważne.
Lei Jun, the leader of the punk band Misandao, is one of the craziest bastards I've ever met.
Lei Jun, lider punkowej kapeli Mi Sandao, to wyjątkowy aparat, jest skinheadem.
He's also a Chinese skinhead.
You know, she's a girl. Sometimes they make 69.
Czasami przyjmują pozycję 69.
No, I think it might be all this punk music.
Yeah. My father is he's a very famous doctor in Beijing for the eyes.
Mój tato jest znanym pekińskim okulistą.
And some people ask me, what's your father's job?
Gdy Europejczycy słyszą, że mam ojca lekarza, mówią, pochodzisz z bogatej rodziny.
I said, doctor. They say, oh, you are rich family. Because doctor in Europe is very rich, but in China it's a fucking poor.
Tymczasem lekarze w Chinach to biedacy.
You know how much my father gets the salary?
Wiesz, ile zarabia mój tato?
3,000 RMB for 1 month.
3000 juanów, jakieś 400 dolarów.
In America, like $400. It's for doctor. Yeah. So I choose, I will be skinhead.
Postanowiłem zostać skinem.
I play my band. I get more money there.
Grając w zespole zarobię więcej.
She drinks whiskey?
Yeah.
Ona pije whisky?
Chinese baijiu. It's like last night you drink.
Chińską baijiu, to co piłeś wczoraj.
Yeah.
Możesz spróbować mojej, mam bardzo dobrą.
If you want to try, I have the very good one. Oh shit.
Kto to zrobił?
My wife coming.
Wraca żona.
My wife, I think she don't like drink, and never we have a problem.
Żona nie pochwala picia, bo kiedyś za dużo tankowałem.
Only for drink, yeah. I always drink too much before. <laughs> And also last time I drink too much and broke my hand, yeah, and I go to the hospital for 2 weeks.
Ostatnio trochę przesadziłem i złamałem rękę. W szpitalu leżałem 2 tygodnie.
Fuck, yeah.
What happened?
Co się stało?
Because I drink too much and when I take shower in my room, and I just skinhead and fight the wall, and after it's broken, fuck.
Brałem prysznic po ostrym pijaństwie. Krzyknąłem skinhead i walnąłem pięścią w ścianę. Kość pękła.
I don't know why. <laughs> Next morning, my wife told me, you broken your hand.
Nie wiem, skąd ten pomysł. Rano żona mówi, złamałeś rękę.
I said, and after 3 days, I think it's really problem because it's like bread.
Po 3 dniach dłoń spuchła mi jak bochen. Poszedłem do lekarza, potwierdził.
And I go hospital for check. Or doctor told me it's broken. <laughs> Okay.
Lei Jun watches a bootleg DVD of Motorhead over and over again.
Lei Jun w kółko ogląda bootleg grupy Motorhead.
This is something that would never be played on TV in China, but its influence seems pretty clear.
Choć chińska telewizja jej nie pokazuje, wpływy są wyraźne.
Renowned for being amongst the heaviest drinking, drug-fueled womanizers in the business.
Yeah, we think Motorhead is a fucking great band because all the punk people and the metal people like them.
Motorhead to zajebista kapela. Punki i heavy metalowcy ją uwielbiają.
Sometimes, you know, I speak to the young kids, say you like Motorhead, and the young kids say we don't like.
Gdy pytam młodzież, lubicie Motorhead, słyszę nie.
I say why?
Dlaczego? Bo są za starzy.
The young people say it's too old.
Crammed with Motorhead icons and an obsessive collection of Nazi memorabilia. He still gets through a bottle of bourbon a day.
So he said, 动物，他说你不可能教会狗做一个烟头做一下午。鲁迪，这劲儿，仨人在台上顶你妈，真的30个人，哎，你的摩托头有一天会来北京演出吗？
Niesamowity zespół. Trzech facetów gra jak 30.
This will be Motorhead's 28th year of
操，这太惨了吧！不会，我觉得摩托头来肯定会满，应该会满的，没人看这太。
Ciekawe, czy przyjadą kiedyś do Pekinu. Pierwszy rząd chyba by zapełnili.
Why do you think Motorhead's been around for so long?
Because we didn't give up, you know, that's the basic thing of like surviving, not giving up.
Because you have a lot of Nazi here.
So, where is it we're going to?
Dokąd jedziemy?
We go to practice room, but the first we go to drugstore.
Na próbę, ale najpierw do apteki.
Hello, well, why?
Yeah, this is Madame Pearl.
Syrop na kaszel z kodeiną.
Madame Pearl special.
Right.
Codeine.
I see I buy all the last in the drugstore, and then the people told me it's very difficult, very hard for finding this now because for the fucking Olympic.
Wykupiłem cały zapas. Teraz trudno go dostać przez zakichane igrzyska.
We are very lucky we get the last, but the people told me maybe next week we get more.
Mieliśmy dużo szczęścia, dostawa ma być w przyszłym tygodniu.
Okay. Two for you, two for you.
Dwa dla ciebie.
我见过刘浩喝完了感觉快死。
刘浩比较脆弱，
Lubao wypił i o mało nie wykorkował.
会觉得很嗨，肯定会。So you wanna this one?
Sean, chcesz spróbować?
You say you want another one.
He wants.
On próbuje.
It's my energy. It's my energy for every day.
To dodaje mi energii. Codziennie.
It's my lover.
Moja kochanka pochodzi z Niemiec.
She coming from Germany.
We started the CD label, and Nevin became one of the key guys.
Założyliśmy wytwórnię.
He was sort of like the chief operating officer.
Szefem został Nevin.
And one of the things that we said from the very beginning was that there are some great bands in Beijing now, but they're really terrible recordings.
Wiedzieliśmy, że w Pekinie są fajne kapele, ale ich płyty brzmiały fatalnie.
The quality of the recordings are very poor.
Dlatego postawiliśmy na jakość nagrań.
So we were going to focus on making good recordings. And a lot of the bands wanted to join the label, and there were so many good bands, it was very hard for us to say no.
Zgłosiło się mnóstwo dobrych zespołów. Nikomu nie potrafiliśmy odmówić.
We're almost on our second anniversary, and we must have about 40 CDs out by now, either out or in the last stages of production.
Po 2 latach wydaliśmy albo mamy na ukończeniu prawie 40 krążków.
Demerit is a band that I've supported since the first time I saw them.
Zespół Demerit promuje od samego początku.
And they're also a band that, I mean, they definitely have huge potential.
Moim zdaniem czeka go wielka przyszłość.
Punk in my blood, with my blood, is
Muzykę punk mam we krwi.
punk will help my kids work.
Ona pomaga mi żyć.
You know, I still can walking to wake up every morning, still can talk with you like this.
Dzięki niej chodzę po świecie, budzę się co rano, rozmawiam z tobą.
Yeah.
Without punk, I'm nothing.
Gdyby nie punk, byłbym niczym.
I will die soon.
Długo bym nie pożył, czułbym się staro, za staro.
I feel old maybe. Like without punk, I feel old too.
In China, no more real punk before.
Kiedyś w Chinach nie było prawdziwego punku.
Just maybe just punk style and maybe the punk music.
Naśladowano tylko styl i muzykę.
But we do punk all the things, because we are the punk.
Ale to my jesteśmy punkami z krwi i kości.
Demerit all live in a rough part of town called Tongzhou, or TZ for short.
Członkowie Demerita mieszkają w nieciekawej dzielnicy Tongzhou.
I don't like Beijing. I just like place cheap and no more people, no more bastard, no more bastard.
Nie lubię Pekinu poza tą okolicą. Tu jest tanio. Nie ma tłumów ani chamstwa.
And TZ looked like a war zone to me.
Dla mnie pachnie tu wojną.
This our place.
To nasz teren, my tu rządzimy.
We belong to the TZ belong to us.
And what's this?
This place.
Co to? Milicjanci.
Dinner?
No, place.
Wasz obiad?
What is it?
Świńskie łby?
That pig?
Place man.
Milicjanci.
Police.
There, man.
Tam.
So that's where you practice.
Tam ćwiczycie?
Who lives in there? Holy shit! Does that happen every day?
Tak jest codziennie?
Yeah, every day.
Tak, od samego rana.
Every day.
Co to, pękasz?
A lot of the punks here, or a lot of the musicians actually, the underground music, live with no job, really no money.
Wielu punków jest muzykami. Całe muzyczne podziemie to ludzie bez pracy i bez grosza.
What's happening here, man?
Co ci?
Sick, maybe.
Yeah.
Fucking sick.
Ledwo żyje.
What we would look at from the West and see as a pretty impoverished situation in a way that we definitely would not want to live.
Według zachodnich standardów panuje tu bieda, życie jest nieciekawe.
Getting a job in China usually requires you to work
Chińczycy muszą pracować bez przerwy po kilkanaście godzin dziennie przez 7 dni w tygodniu.
all the time.
Ludzie nie mają wolnego.
So you're working 12, 10, 12-hour days every day. You really don't get any time off. If you're in a band, you can't practice, you can't play shows, you can't write songs, you have no time to do anything, you're just constantly working.
Pracy nie sposób połączyć z muzyką. Brakuje czasu na próby, występy i komponowanie.
我想追人，
These musicians choose not to work because they can do their music, they can follow that lifestyle.
Ci faceci zrezygnowali z posad dla muzyki i stylu bycia.
You want to shoot truth, right?
Chcemy przedstawić prawdę.
Yeah.
Yes. I want to shoot too.
Olympic is coming.
Idą igrzyska.
Everything change better.
Życie się polepsza. Po imprezie się pogorszy.
Finish over this. Everything not good. Game for the rich, death for the poor.
Igrzyska dla bogatych, dla biednych śmierć. Bogacze tylko się wzbogacą.
Rich man, rich than before.
So what's this, Spike?
Co to?
Water.
Flaszki.
How long is that? 1 week or 1 month?
Z tygodnia, z miesiąca?
Two times.
Z dwóch imprez.
If we drink two times, this.
Yeah.
We eat here.
To kuchnia.
We make food. Here, here, this.
To wiadomo.
Okay. Any women in this apartment?
Mieszkają z wami dziewczyny?
No more, <laughs> no more.
Już nie.
So this is his bed.
Jego łóżko?
Yeah, it's my bed.
Moje.
It's my dog monkey.
Moje martensy.
Nice. I notice your bed is made.
Łóżko masz zasłane.
It's my favorite band, Operation.
Moja ulubiona kapela Operation Ivy.
Oh, cool.
This place
Grają ska punk.
Very cool.
Śpię z nią.
sleep with.
Mix on and
Tu miksuję utwory.
It's where you do work.
yeah,
Stanowisko pracy? Moje biuro.
art room.
Pracownia plastyczna.
Art room?
Before we make videos and
Tu nagrywamy klipy.
So this was a music Video?
Yes, this is my friend.
Mój kumpel zaprojektował okładkę.
Bought my cover.
Ah, yeah, the album cover.
Yeah.
Yeah, cool. Very cool, man.
Naprawdę super.
What's in here?
Co tam jest?
It's another bathroom.
Druga łazienka.
It's
W środku śmierdzi.
<laughs> Fuck!
Really punk, right?
Bardzo punkowa.
That's very punk. If